Czy to prawda, że panią do tego programu namówiła Grażyna Szapołowska?
Tak jakby utwierdziła mnie w przekonaniu, że dokonam dobrego wyboru. Natomiast namówiła mnie produkcja, a mój mąż mnie w tym wsparł i moja córka. Zadzwoniłam do Grażyny. Ona powiedziała oczywiście, bierz to, to jest piękna przygoda i zobaczysz, że będziesz szczęśliwa i że będzie ci tego brakowało. Powiedziała nawet, że gdyby jej zaproponowano po raz drugi, to by chętnie w tym wzięła udział. Także to była rekomendacja najlepsza chyba.
A czy jest coś, czego pani się obawia w związku z udziałem w takim show? Bo jest ten program bardzo wymagający.
No obawiam się, że zabraknie mi może sił w którymś momencie, ale będę starała się jakoś rozkładać te siły, ale ja nie umiem, pierwszy raz biorę udział w takim zadaniu, które będzie wymagało ode mnie dużo sił fizycznych, no i też wytrzymałości psychicznej. No, nie chciałabym, żeby coś się zdarzyło niespodziewanego, przykrego, ale myślę, że nie. Muszę po prostu tylko kontrolować swoją nadmierną czasami ambicję, bo ja jestem bardzo wymagająca w stosunku do siebie i mogę chcieć więcej, więcej, a mój organizm może powiedzieć stop, nie dasz rady i muszę słuchać organizmu po prostu.
Jestem ciekawa, jak pani dba o siebie, o swoją kondycję, o zdrowie, bo w tym programie jest to ekstremalnie ważne, żeby cały czas być w dobrej formie.
No, jestem trochę leniwa, przyznaję, ale trochę się gimnastykuję, bardzo nie dużo. Natomiast bardzo, bardzo dużo chodzę. Chodzę z kijkami i bez kijków, w trakcie się gimnastykuję i myślę, że w ogóle takie szybkie spacery, ale to są naprawdę szybkie spacery, są dla nas w pewnym wieku najbardziej bezpieczne i najbardziej chyba polecane, bo wszystko inne, no można doznać jakiejś kontuzji. Nie uprawiam innych sportów poza tym, że chodzę, dużo chodzę.
No i teraz będzie dużo tańca i zobaczymy, jak ta przygoda będzie wyglądała w praktyce. Nie jest tajemnicą, że w Tańcu z Gwiazdami są dwie gwiazdy klanu, pani i Agnieszka Kaczorowska. Czy już pani rozmawiały ze sobą?
No oczywiście rozmawiamy, spotykamy się już od jakiegoś czasu, wymieniamy między sobą uwagi na temat tańca. Ja obserwuję ją, jak jest po prostu genialna, jak się rozwija. Przecież znamy się, ja ją znam od dziecka.
Bardzo się zmieniła.
No dojrzała, bardzo dojrzała. No oczywiście wszyscy dojrzewamy.
Ona uprawiała jakby dwa zawody. I swój taniec, który sobie ukochała, no i aktorstwo. Bardzo, bardzo i życzę jej, żeby... No, w tańcu to już chyba osiągnęła wszystko, mistrzostwo świata, to co wyprawia, a w aktorstwie wszystko przed nią.
A co pani powiedziała do Agnieszki, która na przykład obejrzy ten wywiad i będzie w kolejnym na przykład jakimś skandalu medialnym, bo wie pani, że zawsze taniec z gwiazdami jest złączony z życiem prywatnym i są różne nagłówki i nie tylko. Co pani powiedziała właśnie Agnieszce w takich trudnych sytuacjach, kiedy jednak będzie i tak musiała tańczyć?
Ja nie oglądam, nie przyjmuję tego, co czasami do mnie dociera. To są ich prywatne sprawy, to oni wiedzą, czego unikać. Agnieszka jest inteligentna, mądra.